Słowo za słowo. Poranny gość Radia RDN Małopolska. Program powstaje przy współpracy z samorządami.
A nawet goście, starosta tarnowski Roman Łucarz i wicestarosta Jacek Hudyma. Dzień dobry, panowie.
Dzień dobry, witamy panią bardzo serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Tematów związanych oczywiście z zamknięciem mostu w Ostrowie jest bardzo dużo wątków, jest bardzo dużo propozycji. Co teraz zrobić jest bardzo dużo, ale może uporządkujmy w takim razie i po kolei temat potraktujmy. Prezydent oczekuje radykalnych działań w sprawie mostu w Ostrowie i zaprasza starostę na spotkanie, czytamy w piśmie rzecznika prasowego Romana Ciepieli Ireneusza Kutrzuby. No to pytanie do starosty, czy Roman Łucarz przyjdzie na spotkanie?
Tak, rzeczywiście to wezwanie do spotkania było, znaczy ja myślę, że na prośbę bym przyszedł, natomiast na wezwanie bardziej nie, bo to nie jest wojsko, bo to nie jest sytuacja taka, żeby należało kogoś wzywać, tylko poprosić, jesteśmy samorządowcami, czy znamy się o tyle lat i lubimy, natomiast na prośbę przyjdę, tylko że proszę zwrócić uwagę, że myśmy tydzień temu we wtorek, dzień przed zamknięciem mostu już zrobili sztab kryzysowy, były wezwane wszystkie służby, zarządcy dróg poszczególnych, jak i poszczególni samorządowcy. No niestety był zaproszony również pan prezydent Robert Cielas, zaproszony, przepraszam, nie wezwany, tylko zaproszony. I wtedy chcieliśmy oczywiście porozmawiać. No jakoś nikt z miasta się nie pofatygował, nawet dyrektor zarządu dróg i komunikacji, żeby pewne sprawy omówić, a pewne sprawy już były omawiane, które myślę, że wtedy już by pan prezydent miał pewną wiedzę na temat tego, co podejmujemy i tak dalej. No szkoda, że wtedy nie było, ale ja oczywiście, jeżeli zaproszenie będzie, to na takie zaproszenie zareaguję, bo trzeba rozmawiać, żeby sytuację trudną dla Tarnowa, dla regionu tarnowskiego rozwiązać.
Zanim o tych okrętnych propozycjach, które się pojawiają, to ja jeszcze dopytam, ponieważ w tej dyskusji publicznej pojawia się także taki zarzut, że gdyby wcześniej na moście w Ostrowie na przykład ograniczyć tonaż, to dzisiaj nie mielibyśmy zamknięcia tego mostu.
No jeżeli ja jeszcze można dodam tutaj do tego, no rzeczywiście teraz mamy wielu fachowców, prawda, wszyscy znają się na budowie mostów, prawda, i tak dalej.
Co wy na to?
I są piękne tutaj teoretyczne rozważania, bo to są teoretyczne. Myśmy z panem profesorem rozważali i rozmawiali na ten temat. Mówił wyraźnie, że wadą tego mostu jest wada pierwotna, czyli konstrukcyjna. I bez względu na to, czy byśmy ten tonaż ograniczyli, czy nie, w tym roku, gdy robiona jest ta ekspertyza, ekspertyza byłaby taka sama, czyli zamknięcie mostu. Dlatego, że problemem nie były tak te ciężkie samochody, jak wada pierwotna, która była od wielu, wielu lat. Dlatego też, tak jak mówię, no, nie byłoby możliwości tutaj innej, tylko właśnie zamknięcie mostu w tym roku, bez względu na to, czy byśmy ograniczyli ten tonaż i tego, czy nie. Więc to są teoretyczne rozważania i bardzo proszę, żeby się, jeżeli ja coś mówię, panie redaktor, i pani dobrze o tym wie, to skupiam się na konkretach, na tym, na konkretnej wiedzy. Natomiast nie teoretyzuję, nie mówię, co by było, gdyby było, a tak by się na pewno nie stało. Więc tutaj te zarzuty pod naszym adresem są całkiem nieuzasadnione.
Na pewno nie można było zareagować wcześniej.
Zanim odpowiem, panie redaktor, to może w imieniu własnym, ale i zarządu, ale również i pana Kosiniaka, pani poseł Augustyn, pana prezydenta Ciepiela, przeproszę mieszkańców za to ogromne utrudnienie, które jest, bo to jest też również wszystkich tych, którzy przez te lata, wiele lat zaniedbań, niestety, ale nie doprowadzili, że ten łącznik powstał. Tak, są rozwiązania, panie redaktor, od czwartku, właściwie już od środy. Prowadzimy wiele rozmów z Ministerstwem Aktywów Państwowych, z panem premierem Sasinem, z panem wojewodą, z Urzędem Marszałkowskim na rozwiązania, które pozwolą jak najszybciej uruchomić ewentualnie komunikację zastępczą, czyli tak zwane szynobusy, ewentualnie komunikację gminną, jak również powstanie kładki dla pieszych, dla rowerzystów. Też jest niewykluczone, że dla samochodów do 3,5 tony, ponieważ taki most już został zarezerwowany w Ministerstwie Aktywów Państwowych. W tej chwili tylko oczekujemy na przyjazd jak najszybciej ekspertów z Wojskowej Akademii Technicznej, którzy pozwolą nam przedstawić dokładnie możliwości techniczne wybudowania tej kładki.
I sceptycy znów pytają, czy nie można było tego zrobić wcześniej, to znaczy pomyśleć o rozwiązaniach komunikacyjnych, zanim most został zamknięty. Czy to było możliwe?
Znaczy ja powiem tak, panie redaktor, no wszystko można było wcześniej zrobić lepiej, tego nigdy to nie jest taka sytuacja, żebyśmy coś nie mogli zrobić lepiej. Natomiast proszę zwrócić uwagę, że dopóki nie mamy ekspertyzy, no to proszę cię, gdybyśmy na przykład ekspertyza była pozytywna i wykazała, że na przykład mogą jeździć tym mostem 3,5 tony, samochody do 3,5 tony, no i my budujemy na przykład most, kładkę bo tego, no byśmy się ośmieszyli w oczach całej Polski. Więc tutaj oczywiście, że tego nie można było przewidzieć, dlatego też no, trudno było coś budować i wydawać no, setki tysięcy, czy nawet miliony złotych na to, co by kiedyś no, nie spełniało swojej funkcji, dlatego też to też rozważania teoretyczne. I druga sprawa, panie redaktor, tutaj też taka była pytanie, bo tutaj też myślę, że bardzo ważne, odnośnie remontu tego mostu, że czy nie można było wcześniej go wyremontować i tak dalej. Po pierwsze, jedziemy w czwartek teraz do pana profesora właśnie Siwowskiego odnośnie możliwości samego remontu, bo wcale jest niewykluczone, że i duże jest prawdopodobieństwo, że remont tego mostu nie może zostać przeprowadzony ze względu, że nie dają pewności dalszej ograniczenia nawet nośności do 3,5 tony po tym remoncie. I druga sprawa, gdybyśmy wcześniej nawet wyremontowali ten most, to też musiał być zamknięty na okres około od 1,5 do 2 lat. Więc to nie jest tak, żeby coś się dało remontować bez zamknięcia mostu. Musiał on być zamknięty dla wszystkich samochodów, nawet dla osób pieszych.
Ja jeszcze raz wrócę do pisma rzecznika prasowego prezydenta Romana Ciepieli i przytoczę fragment. Prezydent Tarnowa Roman Ciepiela 2 grudnia otrzymał od Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego w Tarnowie pierwszą oficjalną informację i opis decyzji o zamknięciu mostu na Dunajcu w Ostrowie. W związku z zawartymi w piśmie zaleceniami dla starosty prezydent zaprosił Romana Łucarza na rozmowę. To już wiemy, że takie zaproszenie jest. Natomiast pytanie, może niekoniecznie do końca do panów, dlaczego dopiero 2 grudnia prezydent został poinformowany o tej decyzji inspektora nadzoru?
No.
To jest decyzja Powiatowego Inspektora Nadzoru, który pisma on wysyła, nie my wysyłamy pisma. Tak wspomniał pan starosta, we wtorek, tydzień temu na powołanym sztabie kryzysowym nie zjawił się nikt z Urzędu Miasta, dlatego no dziwię się troszkę takim stanowczym stwierdzeniom, to jest po pierwsze. Po drugie, troszkę pani redaktor może faktów. Już w 2006 roku było wykonane studium wykonalności budowy autostrady i jednocześnie łączników. W momencie budowy autostrad to studium uległo zmianie, czyli zostały wykreślone wszystkie łączniki, nie tylko w Wierzchosławicach, ale i w Bochni, w Brzesku, w Dębicy i Wierzchosławicach. W momencie, gdy zdecydowano się, akurat nasi poprzednicy zdecydowali się puścić ten łącznik, czyli z naszego mostu zrobić łącznik, należało wykonać ekspertyzę konstrukcyjną, nie techniczną. Zostały wykonane ekspertyzy techniczne, które niestety nie pokazały tych uchybień, które ten most posiada.
A kto powinien taką ekspertyzę, panie starosto, wykonać wtedy?
To znaczy na pewno te osoby, które zdecydowały, że ten ruch zjazdu z autostrady pójdzie nie na nowy łącznik, tylko pójdzie na most nasz w Ostrowie.
Władze wojewódzkie?
I tutaj władze wojewódzkie, Generalna Dyrekcja Dróg i Autostrad, która budowała te autostrady, wójt gminy Wierzchosławice i starosta były Tarnowski, no bo tutaj nie oszukujmy się, te wszystkie osoby były decyzyjne, jeśli zdecydowały się puścić ten łącznik, puścić ten ruch z autostrady na nasz łącznik, czyli most w Ostrowie. I ekspertyzy, które były wykonywane, tak jak powiedziałem, techniczne, w 11, potem eksperci, których prosiliśmy o decyzję, też opierali się na tych ekspertyzach technicznych, też wykonywali ekspertyzy techniczne, czyli 15, 18, nie pokazywały takich uchybień w tym moście, które by pozwalały nam zamknąć nawet dla samochodów ciężarowych.
A jeszcze, panie redaktorze, że można, ja wrócę jeszcze do tej właśnie decyzji Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego. Proszę zwrócić uwagę, że pan inspektor opierał się na tej ekspertyzie, która była 27 listopada nam przedstawiona.
Tej najnowszej ekspertyzie.
Tej jedynej, bo to były dwie ekspertyzy przedstawione tego samego dnia. My mamy na to dokumenty, mamy podpisany odbiór w tym dniu właśnie 27 listopada. Natomiast co jest bardzo istotne, wtedy na konferencji prasowej, po wysłuchaniu tej ekspertyzy przez pana Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego, na konferencji prasowej pan inspektor stwierdził, że most zamyka natychmiast. To zostało wpisane do protokołu, natomiast sama decyzja rzeczywiście mogła być później, dlatego że tę decyzję musiał przecież pan inspektor szczegółowo w oparciu o ekspertyzę przygotować, dlatego te kilka dni opóźnienia, ale ustne zamknięcie mostu, decyzja wtedy jest równoznaczna również z pisemną.
Tarnowski radny Tomasz Olszówka w mediach społecznościowych taki proponuje rozwiązanie, taki zamieścił wpis. Proponujemy rozważenie możliwości uruchomienia szynobusu z Mościc do Bogumiłowic oraz czasowych kursów autobusów miejskich autostradą lub i przez Wojnicz. Czyja to jest propozycja, czyja inicjatywa radnego Tomasza Olszówki czy władz powiatu? Kto na to wpadł pierwszy? Bo słyszę tu podobny pomysł.
Ale myśmy to już robimy, panie redaktor, my to już robimy dawno i to nie trzeba było żadnie wyważać otwartych drzwi, my to robimy dawno i zresztą pan tutaj wicestarosta chwilę o tym powie, bo to on temu patronuje i tym się jest bardzo zainteresowany i od początku w tej sprawie mediuje już, ale co jest też istotne, my już mamy opracowujemy w tej chwili harmonogram na przykład dowozu mieszkańców gminy Wasza Wierzchosławice do Voyagera, który będzie jeździł przez Wojnicz, więc tutaj już to opracowujemy. Pani dyrektor Paulina Maliszewska, dyrektor Wydziału Komunikacji, zbiera dane od przewoźników i teraz będziemy dopasowywać kursy również busów czy autobusów, w zależności jakie to będzie obłożenie tych pojazdów, do tego, żeby tych ludzi dowieźć, żeby im ułatwić. Także tutaj, no nie, naprawdę, myśmy to już tego wpali wcześniej i pan starosta o tym dobrze wie.
I ja tym pytaniem zmierzam do tego, czy to nie jest tak przypadkiem, że w tej trudnej, kryzysowej sytuacji ktoś komuś nie podbiera pomysłów po prostu.
Panie redaktor,
I kto komu, jeżeli tak jest?
jestem ostatnią osobą, która będzie zwalać winę na kogokolwiek. Mieszkańców to nie interesuje. Mieszkańców interesują konkrety. W tej chwili konkrety są takie, że już w czwartek, czyli na drugi dzień po zamknięciu mostu, poszło pismo ePUAP-em do marszałka Kozłowskiego w sprawie rozmów, możliwości uruchomienia dodatkowych wahadeł, ale również możliwości zatrzymywania się pociągów przyspieszonych. Wczoraj uczestniczyłem w rozmowie z panem dyrektorem Wydziału Transportu i Komunikacji, z panem dyrektorem Warchołem. Również uczestniczyli w tym spotkaniu przedstawiciele Kolei Małopolskich. Ja złożyłem propozycje, które były konsultowane między innymi z panią przewodniczącą Rady Gminy, panią Małgorzatą Moskal, ale również mieszkańcami na podstawie aktualnej sytuacji. Przedstawiłem te propozycje, oni przedstawili swoje, Koleje Małopolskie przedstawiły swoją propozycję. W tej chwili już wczoraj zaczęły być przygotowane plany dotyczące nowych szynobusów, uruchomienia ewentualnie nowych szynobusów.
Od kiedy, jeżeli tak się stanie?
W jak najszybszym czasie. Tutaj też są pewne procedury, które umożliwiają uruchomienie w ciągu, bo musi być przygotowany nowy rozkład jazdy, bo to nie jest na pewno, jeżeli te propozycje, które ja złożyłem i jednocześnie ich pozwolą prawo, to będziemy chcieli bezwzględnie uruchomić jeszcze w tym roku, przed świętami nawet.
W tym roku, czy już w nowym roku?
Jest taka możliwość, tylko mówię, że tutaj muszą być spełnione pewne warunki i takie warunki są. Ja w tej chwili zostawiłem swojego maila służbowego, gdzie pan dyrektor zadeklarował w jak najszybszym tempie przygotowanie konkretnej propozycji rozkładu nowego jazdy, ale również też, bo musimy mówić wszystko, sytuacji, jakie to będą koszty. I w ten czas, jak będę wiedział dokładnie, jakie są propozycje, jakie koszty, będę oczywiście rozmawiał z wszystkimi, aby te koszty w taki sposób zbilansować, że po prostu można by to było jak najszybciej uruchomić.
Będzie tymczasowa kładka dla pieszych?
Znaczy tak, myślę, że jeżeli... Wszystko zależy oczywiście od warunków technicznych, bo my jesteśmy zdeterminowani i już żeśmy postanowili, że tę kładkę chcemy wybudować. Co najmniej dla pieszych, bo może się uda nawet dla samochodów osobowych, ale nie jesteśmy ekspertami, dlatego też nie wypowiadamy się w tym miejscu, ani ja, ani pan starosta, ale eksperci, którzy przyjadą z Warszawy, którzy już są właściwie przez nas tam tak motywowani, bo kiedyś dzwoniłem do pani naczelnik, mówiłem zdecydowanie, że sprawa dla nas jest priorytetowa.
Myślę, że przed świętami się uda sprowadzić tych ekspertów. No i później już sam most, już mamy dzisiaj obiecane, że zostanie wypożyczony oczywiście za darmo, z tym, że też musimy ponieść koszty chociażby przyczółków, chociażby zakwaterowania, wyżywienia, później wojska, ale zobaczymy. Poczekajmy, zobaczymy. Ja żyję nadzieją, że się da jednak ten most tutaj tymczasowy wybudować i no myślę, że to byłoby bardzo, bardzo duże ułatwienie dla mieszkańców. I panie redaktor, proszę zwrócić uwagę, że my się koncentrujemy na rozwiązaniach. Nie oskarżamy tu nikogo, bo to nikomu w tej chwili nic nie da, o czym pan wicestarosta mówił. Tu trzeba w tej chwili szukać rozwiązań, ażeby naszym mieszkańcom ułatwić maksymalnie tą trudną sytuację w tej chwili, no rzeczywiście, która może trwać jeszcze nawet przez 3,5 roku do momentu budowania łącznika autostradowego.
Na koniec zupełnie zapytam panów, czy widzieliście memy w internecie dotyczące zamknięcia mostu w Ostrowie
No ja widziałem, no panie starosto, pan też widział. No śmialiśmy się niesamowicie, niektóre były naprawdę są, zwłaszcza ten tam, gdzie jestem takim dowódcą, prawda, niekoniecznie tym pozytywnym w czasie II wojny światowej.
wojsk niemieckich.
Tak, wojsk niemieckich, prawda, i tak dalej. No powiem szczerze, że ja, panie redaktor, mam do siebie taki duży dystans, dlatego też śmieję się nawet sam z siebie czasami i w tym przypadku też, że się śmialiśmy, że siedzieliśmy i oglądaliśmy to, naprawdę pękaliśmy ze śmiechu.
No i będzie Sylwester na moście w Ostrowie. Będziecie panowie z mieszkańcami?
O, pierwszy raz słyszę, panie redaktor. Czy pan wicestarosta słyszał coś o tym?
Ja przypominam, że most jest zamknięty dla wszelkiego ruchu, ale oczywiście, tak jak mówię, ja akurat jestem mieszkańcem gminy Wierzchosławice, we mnie też są ogromne emocje i na pewno wysłuchuję się, wsłuchuję się w uwagi i staram się w jak najszybszym tempie realizować to, co do mnie należy, czyli udrożnić, dać alternatywę mieszkańcom gminy Wierzchosławice i nie tylko.
Pan ma bliżej, pan wicestarosta.
Mieszkańcy utworzyli takie wydarzenie w mediach społecznościowych i zapraszają siebie wzajemnie do spędzenia Sylwestra właśnie na moście w Ostrowie.
Ale na moście to może być niebezpieczeństwo, także proszę zwrócić uwagę.
Czyli w pobliżu mostu, jeżeli już.
W pobliżu mostu, może w pobliżu mostu. Tam myślę, że
Mhm.
W pobliżu to na pewno będę i będę rozmawiał, bo każda uwaga mieszkańców
panie starosto, musi pan to rozważyć tamtego.
Jest taka deklaracja, że pan przyjdzie.
Wierzchosławic, tak, przyjdę. Jeżeli tylko taka będzie, to na pewno będę.
Starosta Tarnowski Roman Łucarz i wicestarosta Jacek Hudyma. Bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Miłego dnia życzymy.
Dziękuję, panie redaktor.